To może jeszcze na chwilę usiądźmy przed tym ogólnym błogosławieństwem.
Miłość i miłosierdzie Jezusa. Ja dzisiaj dla Ojca już część powiedziałam tych moich świadectw. Chodziło o to, że... A dobra, jestem Zosia ze Szczecinka, z parafii Ducha Świętego. E, na koniec sierpnia jechaliśmy na pielgrzymkę do Medjugorje. Tak jakoś się złożyło, to tu zajechaliśmy, ojciec nam szybciutko mszę świętą odprawił, a ja w locie, tak w przelocie, poprosiłam o intencję na tej mszy. Przyszło mi do głowy, że muszę poprosić o mszę, bo relacje z moimi dziećmi, no fakt, że są stare, ale jakoś tak się takie jakieś oddalają i oddalają. I słuchajcie, ojciec tą mszę od razu tą właśnie odprawił i pojechaliśmy sobie na dziesięć dni do Medjugorje. Po dwóch dniach przyjazdu, jeszcze się dobrze nie rozpakowałam, miałam urodziny. Dzwoni telefon, te moje urodziny, no, bo to tak się ostatnio obchodzi u mnie, tak bez żadnych tych. Dzwoni właśnie syn z, z Ameryki. Życzeniami składa, no zadzwoni czasem, zadzwonił, tak? Ale po życzeniach pyta się, mamo, a ty jesteś w domu? Zjawił się pod moimi drzwiami z synem, żoną. Dziewięć lat mu jakoś ciągle coś przeszkadzało, nie miał pieniędzy, czasu, pracy, cuda nie widy, tak? Po dwunastu dniach od mszy jest pod moim domem. Przyjechał tylko na tydzień, na niewiele, ale był. Ale w międzyczasie zaczęliśmy sobie rozmawiać. No, pobył parę godzin, nie było dużo, ale tak jak już tak ochłonęliśmy przy stole, pojedli. Zaczęłam mu opowiadać, co się działo w naszej rodzinie. No nie wiem, tutaj ksiądz, ten ojciec pamięta, jak ten mój bratanek w Niemczech umierał bez żołądka jadł. Kiedyś takie świadectwo składałam. W każdym bądź razie opowiedziałam, że tu się wstawiłam u ojca za tego mojego bratanka umierającego, tak, któremu wycięli osiemdziesiąt pięć procent żołądka i jeszcze przełyku. Rak miał tak bardzo go szybko zżerał. A ta moja bratanica tak na telefonie, bo, no bo strasznie, pięćdziesiąt jeden lat tylko miał, tak. I jak ja się tu wstawiłam, bo no ona prosiła o zdrowie. No jak zdrowie, jak, jak wycięty jest żołądek, tak? Tylko dojelitowo go dożywiała. Już leżał jak trup, nawet telefonów nie chciał odbierać. Ale jak tutaj pomyślałam, że jadę, pomyślałam o nim. Zadzwoniłam, syn odebrał, bo on już taki leżący, już nic, koniec, już, już za chwilę, moment, nie ma go.
Ja mówię, daj mi tatę. A on mówi, nie, tata już ma, ciocia, mów co chcesz. Ja mówię, nie, nie, ja chcę tata, żeby powiedział jedno słowo, tak albo nie, tak? Bo nie chciałam bez jego wiedzy tu się, no bo to są takie sprawy, że to ktoś powinien wyrazić zgodę albo nie, tak? W każdym razie, jak mnie usłyszał, powiedział tak, no i wystarczyło. Przyjechałam tutaj, zdjęcie jego pokazałam. Wiedziałam, że się będzie działo, bo mną telepał dwadzieścia minut. Dziewczyny od nas widzieli, czerwona byłam burak, nie wiedziałam, gdzie się schować, bo to ja nie lubię, żeby mnie ktoś taką widział. Przeszło. Zajechałam do domu. Noc już w niedzielę, za późno, żeby, żeby dzwonić. No, poczekałam do poniedziałku. Zadzwoniłam tak delikatnie, no bo to już taki krytyczny, bardzo, bardzo, bardzo stan, tak? I tej Sylwii się pytam, ona oczywiście swoje problemy inne, takie, takie, a te delikatnie, a jak Artur? O, no jakoś jest. A wiesz, ciocia, on wczoraj, bo to było o pierwszej, w niedzielę wstawianie, tak? On wczoraj jakoś tak posiedział z nami w fotelu w salonie. A już był placek, leżał, już nic nawet mówić, tak? A później rozmawiamy jeszcze o tych różnych, różnych takich tych problemach. A ona, wiesz co, ciocia? A on wczoraj nawet zjadł. Ja mówię, no co zjadł? Dojelitowo mu tam ładowała coś tam, żeby jako tako było. No normalno, ale ona nie, ona nie zaskoczyła, że, że już są cuda, tak? Bo przecież nie miał żołądka, nie miał przełyku. No jak mógł zjeść? Co? A jakiś chleb z czymś. Naprawdę, to, to jest szczera prawda, tak? Później jeszcze rozmawiam i tłumaczy, tłumaczy. A wiesz, ciocia, on jeszcze z chłopakami film obejrzał. No to głowa już całkiem, no, no placek był, no trup był prawie, nie? To lada moment. Słuchajcie, on żył jeszcze trzy i pół miesiąca. Wielki Piątek zmarł o dwunastej. E, normalnie wszystko jadł. Był wychudzony, bo teraz wszystko go zżarło, połowę jego było, ale chodził po domu, wszystko koło siebie robił, jej obiady robił, jak ona przychodziła z pracy. Funkcjonował tak to wszystko. Pan Bóg dał mu czas, bo w wieku dwudziestu lat w zespole jakimś takim grał nieodpowiednim i on mówi, że ciocia, nie wierzę, nie wierzę. Tyle czasu spędziłam z nim, żeby to... Ale później chyba już wierzył bardziej niż ktokolwiek. No, ale jeszcze był niewyspowiadany. No i jak już tak ona jest y, y, pielęgniarką w szpitalu dla tych obłożnie chorych takich, więc widziała, że już, już przyszedł czas i już położył się któregoś dnia, bo taki się słaby zrobił. Udało się sprowadzić księdza, wyspowiadał się. Miał Przecudne umieranie wśród swoich. Oni mają takich dorosłych chłopców, kazała wyjść, a oni nie, będą przy tatusiu. Był nawet ten niemiecki ksiądz razem tam, jak, jak schodził z, no, z tego świata, tak trzeba powiedzieć, tak? No i zmarł niestety, ale jego pogrzeby to też była bajka, to były cuda. Na jego stypie w Polsce rodzina się zjechała bardzo dużo, choć tu mają pusty dom, bo tam już sobie zaczynali życie. Rodziny się przepraszały. Było tak miło. No słuchajcie, nie chciało się wychodzić z tej stypy. Naprawdę. No i to wszystko opowiadam dla mojego syna tego. Ma czterdzieści sześć lat. I że, że tak z Arturem takie cuda tutaj były, tak? Ale mówię, Jurek, muszę ci się przyznać. Ja za ciebie też się wstawiałam. Wiem, że coś było ci źle. Nie wiem, o co chodzi, ale no bez twojej wiedzy pojechałam i się ojca Daniela też wstawiłam ze zdjęciem. W tym momencie, słuchajcie, synowa na jego, on na synową. Nic mi nie mówili. Zafundował sobie, mu jakiś diabeł mnie podkusił, zaszprycował się. Tak było z nim źle, że już tylko zjechać, koniec było, kropka, nie było ratunku. I w pewnym momencie w szpitalu w Ameryce zaczął zdrowieć. I do tej pory nie wiedzieli kto i co, nikt go nie odwiedzał, nic nie robione. No umiera, no, no było już... A mówi, tak błyskawicznie zaczął zdrowieć, no i wyszedł, no i przyjechał. No, ja bym nie wiedziała, że coś mu tam to jest na tym. Także tutaj ten nasz ojciec Daniel z Panem Bogiem zrobili takiego psikusa. Ten cały szpital amerykański zachodził w głowę. Cud się stał, wiadoma sprawa, ale za czyją przyczyną, nie? Ale za, ale za czyją przyczyną? No, więc to chciałam powiedzieć, no jak mogłam wam nie powiedzieć takie coś, tak? No.
Miłość i miłosierdzie. Nazywam się Iza, jestem z Łomży. Dostałam właśnie od Pana Boga szansę naprawić nieposłuszeństwo względem Ducha Świętego, bo przy świadectwach postawiłam opór i nie przyszłam podziękować Panu za łaski, które otrzymałam w tym miejscu. Wszystko otrzymałam w tym miejscu i tamten rok dzięki temu miejscu był dla mnie rokiem cudów. Tak jak to ojciec powiedział, prawdziwych cudów. Pan Jezus po jednej modlitwie uzdrawiającej zabrał, dał mi nowe życie, dał mi nowe życie. Zabrał mi wszystkie zniewolenia, z którymi się zmagałam. To były narkotyki, alkohol, seks, przemoc, wulgaryzmy. Byłam niedobra, byłam bardzo niedobra, ale Pan Jezus dał mi, dał mi nowe życie i chwała Panu za te miejsce.
Dziękujemy za te, te ostatnie dwa świadectwa spontaniczne. Szczególnie też tutaj Izyk, krótkie dla młodych świadectwo mówiące <clears throat> o tym, jak można żyć teraz, kiedy poznało się Boga. Jakie to życie jest cenne, wartościowe, piękne. Więc powstańmy teraz, będzie błogosławieństwo, będzie adoracja. Jeżeli nabyliście jakieś dewocjonalia tutaj, to też one przez to błogosławieństwo będą poświęcone. Pan z wami. Niech was przez serce Maryi Matki Boskiej Kapłańskiej błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący i miłosierny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Wracajcie do waszych domów w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. I bardzo dziękuję też całej naszej wspólnocie, wszystkim diakoniom, wszystkim, którzy przygotowywali to spotkanie, którzy na tym spotkaniu posługiwali, modlili się, wszystkim, bo nie chciałbym tutaj też nikogo pominąć, więc brawa też dla nich i Bogu, wdzięcz- Bogu chwała za nich. Dobrze, więc teraz proszę jeszcze uklęknijmy.